Witam Cię, siemanko, na kanale, na którym promuję zdrowy styl życia. Z tej strony Damian i w dzisiejszym filmie pokażę, opowiem technikę i też pokażę, jak wykonywać prostowanie przedramion za siebie w opadzie tułowia z wykorzystaniem ławeczki. Dlatego ten film będzie w dwóch playlistach. Każdy może oglądnąć i być może będzie też wykonywał wersję bez ławeczki regulowanej lub też będzie zmotywowany do tego, żeby kupić sobie ławeczkę regulowaną, jeżeli chcesz trenować w domu, żeby jeszcze bardziej, można powiedzieć, lepiej przetrenować ten triceps. Tył ramienia, tył przedramienia. Tu na samym początku macie widoczne playlisty, do których link znajdziecie w przypiętym komentarzu pod tym materiałem. A tu macie moją przemianę, którą kontynuuję od 2019 roku. Aktualnie jestem w czasie budowania masy mięśniowej, także zapraszam też do oglądania innych filmów na kanale, a przede wszystkim tych playlist. Jak chcę schudnąć, chcę zmienić nawyki żywieniowe, te są o odżywianiu, o produktach, o diecie, playlisty. Zapraszam do oglądania. I dzisiaj się skupimy, a jeszcze na początku chciałem podziękować widzowi Danielowi, jak i również wspierającemu kanał, bo Daniel wspiera donatami kanał na live'ach. Także dziękuję za wspieranie i dziękuję za motywację do tego nagrania tego filmu, że właśnie on poprosił, żebym nagrał ten film, jak wykonywać te ćwiczenia, jak ja to widzę ze swojego punktu widzenia, na czym ja się skupiam, i wypowiedział, żebym swoje sugestie. Także zrobię sobie tutaj miejsce. Jest to ćwiczenie poniekąd, uważam, wielostawowe, dlatego że całe ciało będzie pracować, tak? W bardzo małym stopniu pracują nogi, bardziej będą pracować mięśnie brzucha, będziemy je napinać, żeby stabilizować sylwetkę. Plecy tak samo, ale największą pracę wykona właśnie triceps. On będzie nawet, mogę powiedzieć, płonął w czasie ćwiczenia. Jeżeli wykonamy dobrze te ćwiczenie, to on będzie płonął. I tu musimy się skupić, na czym się przede wszystkim skupić? No na stabilizacji sylwetki, na odpowiednim oddychaniu i na odpowiednim tempie. Bo jeżeli trenujemy jakościowo pod kątem hipertrofii, uszkodzenia mięśni, zbudowania masy mięśniowej, dla zdrowia, no to dbamy o tempo ruchu, dbamy o też technikę.
Pierwsze, co musimy zrobić, no to jak mamy tylko dwa hantle, już wykonamy to ćwiczenie. Oczywiście ciężar, obciążenie hantla dostosowywuje każdy do swoich możliwości, tak żeby zrobić minimum, ja tak powiem, te 6 powtórzeń. Jak już chcemy budować masę mięśniową, to już lepiej robić 8, 10, nawet 12 powtórzeń. Maksymalnie 15. Ale tak głównie, żeby te serie miały 8-10 powtórzeń. Robimy opad tułowia. Czy zrobisz taki opad tułowia? Im niższy opad tułowia do 90 stopni, powiedzmy sylwetka, tym mocniej będziesz odczuwał ten triceps. Ja to tak przynajmniej odbieram, jak ćwiczę. Ale robimy opad tułowia. Mi to przeważnie jest tak najwygodniej, że nie mam nogi szeroko, tylko stopy mam prawie przy sobie. Tak, żeby gdzieś te nogi były schowane, że jak mam za szeroko nogi, żebym ja tutaj mi uda nie przeszkadzały, tak? Wtedy jak robię w ten sposób, to tutaj fajnie sobie te hantle chodzą. Także robimy, można powiedzieć, taką pozycję, jak to skoczek narciarski zjeżdża na nartach. I pozycja wyjściowa jest tak. Łopatki, jak możemy, to ściągamy do tyłu i prostujemy za siebie. Przytrzymając ułamek sekundy do sekundy <clears throat> ręce przedramiona wyprostowane. Teraz tempo. To powinniśmy robić szybkim tempem do tyłu, przytrzymać i powoli wracamy. Znowu szybkie tempo i wracamy. Szybkie tempo i wracamy. Oddychanie. Wydech, wdech. Wydech, wdech. I tak to wygląda. Powiedzmy, jak mamy ciężar nie za duży, to jeszcze przy tej postawie ta sylwetka się utrzymuje, bez żadnych zakłóceń. Ale już jak mamy większy ciężar i poniekąd jesteśmy w stanie wykonać te 10-12 powtórzeń, ale za mocno zaczynamy już bujać tą sylwetką, to tak jak mówiłem, może nam pomocna być ławka regulowana. Wtedy taką ławeczkę bierzemy sobie, ustawiamy ją na odpowiednią wysokość, tak żeby nam to odpowiadało.
W moim przypadku jest to, tak to wygląda. Niektóre ławeczki, jak nie są za dobrej jakości, tu może być coś takiego, że będzie w czoło cisło. Dlatego ja polecam ułożyć sobie jakiś ręcznik czy koszulkę. Różne warunki są. Na siłowni fajnej, wyposażonej będą lepsze warunki, w domu są warunki jakie są. Sprzęt też nie jest najwyższej klasy, ale najważniejsze, że jak ja to mówię, dla chcącego nic nie stoi przeszkodą. I teraz polega to na tym, że opieramy swoje czoło na ławeczce i mamy tak jakby ustabilizowaną sylwetkę. Przyjmujemy pozycję. Kolana ja zawsze lubię mieć ugięte, nieważne czy to jest luźny opad, czy nie. I wtedy robimy to ćwiczenie w ten sposób. W taki sam sposób jak poprzednio. Tempo, oddychanie, tylko że już nie będziemy się bujać. Jeżeli wiadomo, że możemy wykonywać jedną ręką i później jednorącz. Najpierw lewą, później prawą, czy odwrotnie, jak komu pasuje. Jeżeli ktoś, być może jeszcze jest inna wersja wykonywania tego ćwiczenia, nie trzeba się opierać, nie trzeba robić opadu, tylko wtedy dajesz sobie kolano na ławeczkę, opierasz się i robisz tak samo prostowanie ramion za siebie w opadzie tułowia, czy można bardziej powiedzieć klęcząc na ławeczce jedną nogą i opierając się. I tak to wygląda. Robiąc zmianę nogi analogicznie, wszystko. Zmianę nogi, zmianę ręki, którą ćwiczymy. I tak to wygląda. Najważniejsze, żeby robiąc tutaj w oparciu ławkę, to mieć tą sylwetkę stałą, żeby nas nie przechylało gdzieś tu na boki, że gdzieś tak się wygina, czy coś nie. Należy ustabilizować sylwetkę i ruch praktycznie wykonujemy tylko w łokciu. Reszta sylwetki jest w bezruchu. Starajmy się też, wypuszczając powietrze, napinać mięśnie brzucha, już w jakiś sposób będziemy te mięśnie trenować, a wypychając, wyrzucając ten ciężar, hantel czy sztangielkę za siebie, Mając napięty brzuch, no będziemy mocniej stabilizować tą sylwetkę, nasze ciało, że nie będziemy poniekąd też ruszali się, czy gdzieś nas nie będzie przechylać na jedną czy drugą stronę. Jeszcze jest jedna możliwość wykonania tego ćwiczenia. Nie wiem, czy mi tutaj będzie wygodnie się robiło na tej ławeczce, ale postaram się Wam też pokazać. Może być taki skos. Skos, wiadomo, też dobieramy do siebie, jak nam to odpowiada. No tu już też jest problematyczne, powiedzmy, ta metoda. No bo jeżeli mamy hantle cięższe, no to musimy już sobie gdzieś w jakiś sposób te hantle wziąć z ziemi. To może być takie problematyczne. I robimy to w taki sposób. Opieramy klatkę piersiową na ławeczce. Musimy tak opierać, żeby broda była za ławeczką i tu gardło, żebyśmy nie naciskali i nie dusili się czasem, dociskając gdzieś gardłem. Klatka piersiowa ma tu na górze ławeczki się opierać. Nogami się zapieramy o ławeczkę tak samo. Stabilizujemy sylwetkę, łopatki do tyłu i robimy prostowanie ramion za siebie. Nawet mi się spodobało. Tylko mówię, no bardzo ciężko to jest trochę niewygodnie. Akurat ja w swoim planie treningowym tego ćwiczenia nie mam żadnej wersji tej, której pokazałem. A jak trenuję, możecie zobaczyć na live'ach. Wystarczy zobaczyć, wystarczy zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem. Jak odpalę live'a, to będziecie mogli być od samego początku na live'ie, żeby zobaczyć, jak ja trenuję. Szczególnie te live'y są dla osób początkujących, zaczynających trenować, żeby widzieli, jak to wszystko wygląda, można powiedzieć, od kuchni. Jeżeli filmik był pomocny, oczywiście zostaw komentarz pod tym filmem. Jeżeli chcesz, żebym nagrał taki, można powiedzieć, poradnik do innego ćwiczenia, to też zostaw taką informację, prośbę w komentarzu. Zostaw oczywiście kciuka do góry lub na dół. No i subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. A nawet udostępnij ten film gdzieś na jakąś grupę, znajomym, rodzinie. I wielkie dzięki za wszystkie te Twoje działania. Mam nadzieję, że na koniec tego filmu wykonałeś te działania, dziękując, rewanżując się tym samym za mój poświęcony czas i za moją pracę tu wykonaną, trochę objaśniającą ten materiał.
Do następnego, do zobaczenia na live'ach. Trzymajcie się. Miłego. Pozdrawiam.